Dzień z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Marka. Przyszli do Jezusa Saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i pytali go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat i pozostawi żonę, a nie zostawi dziecka, niech jego brat pojmie ją za żonę i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było 7 braci. Pierwszy pojął żonę, a umierając, nie zostawił potomstwa. Drugi ją pojął za żonę i też zmarł bez potomstwa. Tak samo trzeci. I 7 ich nie zostawiło potomstwa. W końcu po wszystkich umarła także kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, gdy powstaną, którego z nich będzie żoną? Bo 7 miało ją za żonę. Jezus im rzekł: Czyż nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Gdy bowiem powstaną z martwych, nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, ale będą jak aniołowie w niebie. Co się zaś tyczy umarłych, że zmartwychwstaną, to czy nie czytaliście w księdze Mojżesza, tam gdzie mowa o krzewie, jak Bóg powiedział do niego: Ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. Nie jest On Bogiem umarłych, lecz żywych. Jesteście w wielkim błędzie.
Saduceusze, wywodzący się z arystokracji i kręgów kapłańskich narodu wybranego, stali na tradycyjnym stanowisku, że nie ma żadnego zmartwychwstania po śmierci, a życie ludzkie realizuje się wyłącznie w ramach doczesności. Jeżeli myśleli o jakimś dalszym trwaniu, to tylko w swoich dzieciach i to płci męskiej. One bowiem gwarantowały dalsze trwanie rodu. Stąd też, jeśli ktoś, będąc w związku małżeńskim, umierał bezdzietnie, to jego rodzony brat miał obowiązek poślubić wdowę i zrodzić syna swemu bratu. W ten i tylko w ten sposób mógł bowiem dalej przetrwać ród zmarłego. Prawo to nazywamy prawem lewiratu, czyli szwagra.
Saduceusze zatem, chcąc wykpić nauczanie Jezusa o dalszym życiu po śmierci, skonstruowali taką nieprawdopodobną opowiastkę o 7 zmarłych braciach i jednej wdowie po nich wszystkich. Czyją zatem będzie żoną w tym Jezusowym niebie? Jezus im odpowiada dwustopniowo. Najpierw, że w niebie nie będą się żenić ani wychodzić za mąż, gdyż będą wolni jak aniołowie. To nie znaczy, że małżonkowie nie będą już odtąd rozpoznawać się nawzajem, czy też patrzeć na siebie. Ale ich miłosne zapatrzenie się w Boga będzie zapewne większe od ich dotychczasowego zapatrzenia się w siebie. Po drugie, Jezus wyjaśnia Saduceuszom na podstawie tekstów Pięcioksięgu, które jako jedyne uznawali za natchnione, że choć mijają wieki, to Bóg nadal pozostaje Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Oni wszyscy bowiem nadal dla Niego żyją. Bóg nie jest więc Bogiem umarłych, lecz żywych. Czy ja w to wierzę?
Dzień z Ewangelią.